Witam Państwa, Robert Dzięba, a z nami jest prezydent Anna Mieczkowska. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie.
Witamy w nowym cyklu, w nowym starym cyklu audycji Komentarze z Ratuszowej. Pani prezydent zgodziła się na to, aby z nami rozmawiać. Rozmawialiśmy sobie przez pewien okres czasu i stwierdziliśmy, że ta audycja będzie miała oglądalność. A o to, a o tym, czy tak będzie, czy nie, to zadecydujecie Państwo. Wybraliśmy kilka ważnych, myślę, tematów. To będzie dłuższa audycja niż zawsze, o których chcemy sobie z prezydentem Kołobrzegu porozmawiać. I taki pierwszy temat, który przygotowałem, to temat konsultacji. I proszę Państwa, odbyły się konsultacje na Skwerze Pionierów. Nawet osobiście brałem w nich udział, muszę powiedzieć, choć mnie nie przyciągnęła hulajnoga elektryczna, raczej nie miałem szans na jej wylosowanie. Niemniej jednak odbyły się konsultacje. Najpierw o tych konsultacjach chciałem powiedzieć, bo one się odbyły dotyczące Skweru Pionierów. To nie pierwsze, dlatego że mieliśmy już takie konsultacje. One były co do przyszłości i zagospodarowania Skweru Pionierów. Teraz mamy kolejne. No i pytanie, czy będą one wiążące, pani prezydent?
Mam nadzieję, że, że Państwo będziecie chcieli korzystać z naszego zaproszenia do kolejnych konsultacji, które się będą odbywały. Te konsultacje, które miały miejsce na Skwerze Pionierów, są dla mnie bardzo ważne, ponieważ no, Skwer Pionierów dziewięćdziesiąt osiem procent osób ankietowanych przyznało rację, że jest to bardzo ważne miejsce dla nich osobiście, dla mnie również. To jest miejsce, gdzie bardzo często udajemy się, aby odpoczywać, nie wiem, porozmawiać z, z przyjaciółmi i różne wydarzenia odbywały się na tym Skwerze Pionierów, ale jakoś jak dotąd nie stało się tak, żeby, żeby za, na dobre zadomowiło się tam jakieś wydarzenie, które będzie przyciągało tłumy i które będzie jak gdyby no zwiastunem tego, że, że to miejsce jest właśnie przeznaczone dla mieszkańców do rekreacji, bo nie bez powodu o tym mówię, mieszkańcy najczęściej wskazywali, że właśnie taką funkcję powinien ten plac przybrać, czyli powinien mieć on em, taką funkcję rekreacyjną, być nadal miejscem do spotkań. Pytaliśmy o różne rzeczy w ankiecie, czy to jest ważne dla nich miejsce, co jest dobre na Skwerze Pionierów, co należałoby zmienić, jakie funkcje powinny być przypisane temu miejscu i dla mnie są to wiążące informacje. No dwieście pięćdziesiąt osób wypowiedziało się w różnej, było to, były to osoby, które oso-, osobiście przyszły w to niedzielne popołudnie, ale były też osoby, które postanowiły wysłać drogą internetową swój głos i swoją cenne, swoje cenne uwagi. My to wszystko zebraliśmy, zagregowaliśmy, poinformowaliśmy opinię publiczną. No i teraz będziemy przymierzali się, by pójść krok dalej, bo ta wiedza stanowi dla nas fundament do rozpisania konkursu architektonicznego. Tak to miało miejsce w przypadku ulicy Rodziewiczówny i posadowionych tam już wkrótce, mam nadzieję, pawilonów handlowych, usługowych. I tak chciałabym, aby stało się również to w tym centralnym miejscu naszego miasta, czyli Z, przygotujemy konkurs architektoniczny i pracownia, która wygra, swoją koncepcję nam zaprezentuje i przygotuje nam projekt wykonawczy. Wszystko przed nami. No ja cieszę się, kiedy mieszkańcy przychodzą. Różnie to bywa z tymi konsultacjami, panie redaktorze, bo są takie konsultacje, które są ustawowo wymagane, jak choćby konsultowanie przez nas strategii rozwoju, czy też konsultowaliśmy, Państwo na pewno pamiętacie, rady osiedla, czy powinny pozostać, czy też na przykład konsultowaliśmy, czy kamień poświęcony ofiarom Katynia powinien być posadowiony, czy nie powinien być posadowiony na skwerze Pionierów. Te konsultacje, które prowadzimy zgodnie z naszą uchwałą, są konsultacjami wymaganymi na przykład ustawowo, ale są też takie spotkania, które noszą znamiona konsultacji, ale de facto nie podlegają tej procedurze. I to są moje częste spotkania z mieszkańcami w sprawach ważnych dla tych naszych małych, lokalnych społeczności. Bardzo często umawiam się z mieszkańcami wtedy, kiedy na przykład przygotowuję remont jakiejś ulicy, jakiegoś skweru, jakiegoś placu, na przykład zabaw, przygotowuję koncepcję, idę tam i dyskutuję z mieszkańcami, czy to jest aby to na pewno, czego oni by oczekiwali. I muszę panu powiedzieć, że w ten sposób uniknąć można wielu takich niepożądanych, powiedzmy sobie, zmian w otoczeniu. Przykład ulica Klonowa, gdzie mnie zachwyciła propozycja projektanta, a mam tu na myśli konkretnie Rolkostradę, natomiast mieszkańcy mają inne zdanie. Oni chcą, aby przynajmniej w pewnej części ulicy Klonowej znalazły się parkingi, bo są on im, bo one są im bardzo potrzebne, więc to wszystko, to wszystko po prostu, co dzieje się w naszej przestrzeni publicznej, musi wynikać z potrzeb i musi być skrojone na miarę. Nie może być działań takich, które, których mieszkańcy nie są w stanie zaakceptować. Nieraz już się o tym przekonywaliśmy. Pamiętamy wszyscy ulicę na przykład Czarnieckiego. Po konsultacjach trudnych, żmudnych yy, udało się osiągnąć kompromis. Dzisiaj mieszkańcy są zadowoleni, ale pamiętamy wszyscy, że nie było to takie proste.
Ja mam określony, określoną tezę pod to pytanie, bo żeby nie było, że nie, ale na przykład to z tego, co wiemy, dzisiaj było jakieś spotkanie w Urzędzie Miasta dotyczące reaktywacji rad osiedli. Kiedyś miała pani jeszcze do pomocy Rady Osiedla, a dzisiaj radzi sobie świetnie pani sama bez rad osiedla.
No, radzę sobie, natomiast bardzo brakuje mi tego gremium, nie ukrywam, bo czasami potrzebuję szybkiego, potrzebuję, nadal potrzebuję szybkiego zaopiniowania na przykład jakiegoś projektu, czy to projektu uchwały, czy to na przykład propozycji zmiany w otoczeniu.
Wówczas, kiedy funkcjonowały rady osiedla, mogłam po prostu zwrócić się z pismem. Oni się spotykali, przedyskutowali, dawali mi gotową propozycję czy też opinię. Dzisiaj jest to trochę utrudnione i czasami no, proces konsultacji jest, jest nieco spowolniony, a to aura nie sprzyja na przykład, żebym pojawiła się na jakimś osiedlu, a to na przykład jakieś inne okoliczności.
Ale na Facebooku się pani pojawia.
Ale pojawiam, no pojawiam się, bo te, konsulta- te spotkania konsultacyjne dochodzą do skutku. Natomiast no, pan redaktor na pewno pamięta, że ja jestem wielką orędowniczką tego, aby nie zabijać społecznikostwa, aby nie zabijać tej inicjatywy oddolnej, bo ona jest bardzo cenna. Co do samego funkcjonowania tych rad osiedli, to już wspólnie ustaliliśmy podczas spotkania, podczas posiedzenia Rady Miasta, że wymagały one po prostu zmiany. Trzeba było przeprowadzić taką reformę, jak to niektórzy radni mówili, czyli zmienić funkcjonowanie tych rad. No i dzisiaj, tak jak pan słusznie zauważył, odbyło się spotkanie, powołałam zespół, w skład którego wchodzą i radni zasiadający w Radzie Miasta, i radni, którzy zasiadali w Radzie, w radach osiedli, ale również ludzie, którzy po prostu nigdzie w żadnym gremium, w żadnym ciele społecznym nie zasiadali, ale mają w sobie taką żyłkę społecznikowską i chcą, chcą swój głos oddać w kwestii właśnie funkcjonowania jednostek pomocniczych. Jakie one, jak ta dyskusja będzie dalej przebiegała, tego nie wiemy. Dzisiaj ta rozmowa dotyczyła takich ogólnych zagadnień. Będą kolejne spotkania, proszę, proszę obserwować, proszę, bardzo chętnie będzie, będę udzielała również odpowiedzi na pytania, w którą stronę podąża w tej chwili, podążają te prace nad reformą rad osiedli. Ale uważam, że, i muszę panu jedną rzecz powiedzieć, że są takie osiedla, że pomimo iż już oficjalnie te rady osiedla nie działają, nie funkcjonują od ubiegłego roku, to wciąż ci sami ludzie spotykają się i podejmują decyzje, przygotowują bardzo dobre projekty, więc nie zabijajmy tego, co w ludziach jest po prostu dobre i co w tych czasach jest naprawdę na wagę złota.
Pani prezydent, to zmieniając temat o innych ludziach, którzy dyskutują o sprawach miasta i być może również robią to z żyłką społecznikowską, to komisja rewizyjna, która chyba nie ma w tej kadencji szczęścia, tak trzeba powiedzieć. I chciałem się dowiedzieć, czy gdyby pani miała możliwość zlikwidowania komisji rewizyjnej, gdyby to było możliwe, bo ustawa na to nie pozwala, ale gdyby, to by pani to w Kołobrzegu zrobiła? Bo można odnieść wrażenie, że, że ta komisja jest niepotrzebna.
Nie. Nie, ona jest bardzo potrzebna, no to jest, panie redaktorze, no to jest taka tak naprawdę fundament, fundament samorządu i demokracji.
To sól demokracji pewnie pani powie.
Natomiast to w czymś innym ja tu upatruję problemu. Problem upatruję w tym, że ona nie pełni takiej roli, która jest jej przypisana, czy to ustawą o samorządzie gminnym, czy to, czy też na, w naszym statucie, bo nasz statut naprawdę bardzo precyzyjnie określa, po co jest ta komisja powołana. No między innymi po to, żeby przygotować informacje dla radnych, które posłużą ocenie pracy wójta, burmistrza, prezydenta, ale również będą zapobiegały niepożądanym zjawiskom, które zachodzą w jakichś instytucjach bądź w pracy prezydenta, ale również służyć pomocą w celu zapobiegania takich niepożądanych zjawisk. I myślę, że największym problemem tej kadencji Komisji Rewizyjnej jest fakt, że pan przewodniczący Komisji Rewizyjnej po prostu nie zna statutu. Nie przeczytał, albo nie zna, albo nie przeczytał statutu zbyt uważnie i dlatego popełnia tak wiele błędów, bo to zależy od tego, jak praca w tej komisji będzie, będzie po prostu ułożona, czy ona będzie rzeczywiście służyła temu, aby poprawiać, jeśli są jakieś nieprawidłowości, czy też zmieniać te rzeczy, które powinny ulegać zmianie, bo przecież wszyscy my pracujemy na rzecz mieszkańców naszego miasta i powinniśmy dokładać wszelkiej staranności, żeby ta współpraca układała się dobrze, czy to organu stanowiącego, czy to organu wykonawczego. A z chwilą, kiedy przewodniczący komisji nie potrafi poukładać pracy, nie przeczytał albo niezbyt uważnie przeczytał statut, albo nie rozumie być może zapisów statutu, to zaczyna się cały szereg różnych błędów popełnianych później w trakcie kontroli, a związanych z tym, że no, wykorzystywana jest niestety ta komisja do tego, aby dokonywać osądów, takich publicznych osądów, nie dając szansy na to, a statut to przewiduje, na ustosunkowanie się podmiotu kontrolowanego do tego, co tak naprawdę ustaliła, ustalił zespół kontrolny, a powinien ustalić w sposób bezstronny i rzetelny stan faktyczny na podstawie dowodów, które są zebrane w trakcie posiedzenia komisji. Ja mam dobre doświadczenia we współpracy z Komisją Rewizyjną w Sejmiku. Zasiadało tam gremium osób dobrze przygotowanych, kompetentnych, którzy po prostu przestrzegali zapisów statutu. I po prostu my wiedzieliśmy, co po kolei komisja rewizyjna, że jest plan ustalony, że w tym planie zawarte są rzeczywiście kontrole, te, które powinny być, tych obszarów, które powinny być skontrolowane, że jest przygotowany protokół, do którego sporządzony przez ten, przez ten zespół kontrolny, do którego ma prawo odnieść się podmiot kontrolowany, ma prawo wnieść swoje uwagi, jeśli zdecyduje, że treści zawarte w tym protokole powinny być wyjaśnione, a później ten zespół kontrolny przedstawiał sprawozdanie, a w tym sprawozdaniu opisywał ten stan faktyczny, czyli te kontrole, ale również zawierał wnioski. To wszystko jak jest poukładane, co teraz próbuje Rada robić, czyli próbuje uporządkować pracę komisji rewizyjnej, to ta komisja rewizyjna tak naprawdę będzie spełniała swoje role. To my jesteśmy jednostką, która prowadzi działalność no, w oparciu o szereg ustaw, o samorządzie gminnym i wielu innych ustaw, więc musimy działać transparentnie, niczego tu nie ukrywamy. Komisja rewizyjna ma prawo dokonywać kontroli. Jeżeli robi te, te kontrole, przeprowadza w sposób rzeczywiście rzetelny, to jest to też pewien, pewien, pewna informacja, którą my przyjmujemy i jeżeli popełnialiśmy jakieś błędy, to tych błędów więcej samorząd nie popełnia, ale tak jak powiedziałam, no trzeba pracować zgodnie z przepisami, zgodnie ze statutem, a nie traktować tego jako narzędzie po prostu do takiej politycznej nagonki czy też wojny. Zbliża się już, zbliżają się wielkimi krokami wybory, panie redaktorze, więc należy się spodziewać, że nie tylko komisja rewizyjna będzie, nie tylko członkowie komisji rewizyjnej będą próbowali wykorzystać to gremium do walki politycznej, ale jednak uważam, że mieszkańcy naszego miasta zasłużyli sobie na to, żebyśmy po prostu spokojnie wykonywali swoje zadania i po prostu na to, że komisja rewizyjna będzie rzetelnie przeprowadzała kontrole, od których my wcale się nie, nie, nie wzbraniamy i nie uciekamy.
Jasne, czyli to nie jest tak, że, znaczy to, to jest tak, że Anna Mieczkowska kontroli się nie boi, ale trzeba by było zmienić kontrolujących.
Nie. Nie, trzeba byłoby, panie redaktorze, ja jeżeli wchodzę w jakiś nowy obszar, to pierwszą rzeczą, którą robię, zapoznaję się z przepisami, bo ja uważam, że każdy z nas powinien działać w granicach prawa i znać przepisy prawne, które pozwalają mu wykonywać swoje zadanie w sposób rzetelny. A jeżeli tak się nie dzieje, tylko po prostu no, ktoś traktuje sobie lekko, że nie zada sobie fatygi, żeby poczytać, popytać. Było zresztą szkolenie bardzo dobre, które, w którym uczestniczyli członkowie komisji rewizyjnej. Mogli wówczas zadawać pytania i wiem, że zadawali pytania i, i, i wszystko wskazywało na to, że to zacznie funkcjonować wreszcie tak, jak powinno funkcjonować w każdym samorządzie. No podczas gdy po szkoleniu wszystko wraca na swoje stare tory, ale ja wierzę jednak w to, że, że do końca kadencji uda nam się po prostu zapanować nad tym, nad tym, co dzieje się podczas komisji rewizyjnej, bo te niepotrzebne te emocje, to show, które się musi zawsze odgrywać, jest to po prostu ludziom niepotrzebne do niczego. Ludzie czekają na rzetelną informację podaną w, spo-, w sposób taki, który pokaże, czy rzeczywiście organ wykonawczy wykonuje swoje zadania w sposób rzetelny, legalny, celowy i czy środki są wydawane w sposób gospodarny.
No to Jacek Woźniak na pewno jest zachwycony z tej informacji, którą pani przekazała.
No Jackowi też polegam, polecam przeczytanie statutu. Dziwię się, że samorządowiec z tak długą karierą samorządową nie zadał sobie tyle fatygi, żeby po prostu w skupieniu, w ciszy, spokojnie przeanalizować. To jest naprawdę niewiele, trzy strony w naszym statucie.
To, to mam propozycję, zróbmy Ogólnomiejskie czytanie statutu na Narodowy Dzień Czytania. To jest dobry pomysł, pani prezydent. Ale bo, bo czas nas goni, a mam jeszcze, jeszcze pytania. Chodzi mi o temat związany z wylewaniem cieczy do rowu prowadzącego do Parsęty. Pamiętamy, przyjechała Telewizja Polska, wypowiadali się tam działacze PiSu. Jacek Woźniak zwracał się do pani, znów Jacek Woźniak, z interpelacjami. Muszę powiedzieć, że bardzo spodobało mi się działanie Urzędu Miasta, które zwróciło się do wszystkich możliwych właściwych instytucji, łącznie z prokuraturą. I jak przeczytaliśmy w piśmie, które pani skierowała do radnego, to tak, Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego nie zajął się sprawą, WIOŚ umył ręce, a prokuratura stwierdziła, że wszystko jest w porządku. Stąd też zastanawia mnie alarm polityków PiSu, którzy brali udział w tej audycji, również sama interwencja Telewizji Polskiej. No i na koniec musiał interweniować prezydent Kołobrzegu.
No tak jest w istocie. Ja zwróciłam się już bardzo dawno temu do, przede wszystkim do wójta gminy Kołobrzeg, bo przypomnę, że są to tereny, które znajdują się na terenie nie miasta, ale gminy Kołobrzeg. I w pierwszej kolejności zwróciłam się do Wód Polskich, jako że te wo-, ta woda, która rowem wlewała się do, do Parsęty, no jednak w moim odczuciu stanowi w pewnym sensie zagrożenie dla czystości i Parsęty, ale i pamiętajmy, że może ona stanowić zagrożenie również dla morza, więc dla wód morskich, naszych kąpielisk. No niestety ta odpowiedź, którą otrzymałam z Wód Polskich od pana wójta, nie jest satysfakcjonująca, właściwie niczego niewiele ona wyjaśnia, więc poszłam krok dalej. Zwróciłam się do Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego, czy aby na pewno prace, które zostały wykonane tam na tym placu budowy, właściwie już teraz to już jest, już funkcjonuje to centrum handlowe w pewnym zakresie, czy to wszystko jest zgodne z pozwoleniem na budowę, czy też z warunkami zabudowy, czy to jest zgodne z prawem. Nie otrzymałam odpowiedzi, ponieważ no, i jednocześnie napisałam pismo do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, bo jednak też zagraża to środowisku. No, te dwie instytucje przesłały moje pismo do Wód Polskich, jako że no, skojarzyło im się chyba, że jak woda, to muszą Wody Polskie na to odpowiedzieć. No i to, proszę Państwa, taka przepychanka trwa do dzisiaj. Tak jest, jak w istocie, jak Pan powiedział, już znużona czy też zniecierpliwiona, bo te ścieki wlewają się do, do Parsęty, zagraża to bezpieczeństwu czystości naszych wód, więc napisałam do prokuratury, no i zdziwienie moje wywołała odpowiedź, że prokuratura nie jest w stanie ocenić, czy stanowi to zagrożenie dla środowiska i tak naprawdę nie wszczęła postępowania, ale ja nie poprzestałam na tym, zwróciłam się w tej chwili już ponownie do Wód Polskich I teraz już do Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska, do WIOŚ-u napisałam takie pismo, w którym po prostu domagam się wyjaśnienia całej tej sytuacji, bo jako prezydent największego uzdrowiska w Polsce chciałabym, aby ogólnopolskie media promowały nasze miasto w kontekście czystych plaż, a nie w kontekście tego, że coś wlewa się, jakaś substancja wlewa się do Parsęty, a następnie do Bałtyku. Czekam cierpliwie, no nie mam zbyt dobrego doświadczenia we współpracy z Wodami Polskimi, bo mam takie przekonanie, że Wody Polskie w pierwszej kolejności powinny tu podjąć bardzo szybką reakcję. No, będzie pan pierwszym dziennikarzem, któremu te informacje przekażę. W kontekście łachy, która się wytworzyła na Parsęcie. Też pamiętacie Państwo, że było spotkanie, był profesor Hesse, przedstawiał swoją ekspertyzę, później długi okres oczekiwania, bo ja pisałam dwa pisma w tej sprawie, jakie decyzje podjęły Wody Polskie, pamiętamy całą tą dyskusję i tak dalej. No aż udałam się osobiście do dyrektora Wód Polskich w Szczecinie i zadałam pytanie, no panie dyrektorze, napisałam w styczniu pismo, nie otrzymuję z Wód Polskich pisma, pytają mnie dziennikarze, pytają mnie radni, pytają mnie mieszkańcy, co z tą łachą, sezon się zbliża, chcemy tu uruchomić kolejny raz tramwaj wodny, to zagraża bezpieczeństwu, utrudnia nam tak naprawdę funkcjonowanie. Pan dyrektor wówczas trzy razy mi powtórzył, że łacha będzie usunięta. Zapytałam wówczas pana dyrektora, czy aby na pewno mogę to powtórzyć publicznie. Pan dyrektor powiedział, że tak. No i proszę państwa, otrzymałam w ubiegłym chyba tygodniu pismo, które znowu przywołuje ekspertyzę pana profesora Hesse i twierdzi, że to tak naprawdę jest prawie że cud natury i nie ma tu powodów do tego, żeby to niszczyć. No to jest jak gdyby cały taki obraz mojej współpracy z Wodami Polskimi.
Coś pięknego.
Coś pięknego.
<laughs> Znaczy nie, że współpracy, tylko Wody Polskie, po prostu coś pięknego. <laughs>
Niestety, no więc będę musiała napisać kolejne pismo i przywołać słowa wypowiedziane przez pana dyrektora w siedzibie Wód Polskich w Szczecinie, wypowiedziane w obecności dwóch świadków na szczęście, że łacha będzie usunięta.
No cóż, może trzeba zmienić dyrektora Wód Polskich, będzie działo się lepiej. A pani prezydent, jeszcze dwa tematy, bo czas nas się, nam ucieka.
Punkcie mojej decyzji.
Zacznę od podwyżek w miejskiej energetyce cieplnej. I podwyżki w miejskiej energetyce cieplnej to jest kontynuacja podwyżek, bo były już w listopadzie i one będą rosły i pewnie w tym roku to nie ostatnia podwyżka ze względu na to, co się dzieje. Ale chciałem panią zapytać ogólnie o, jako właściciela spółek, które podnoszą nam ceny mieszkańcom, bo przed nami pewnie jeszcze i wodociągi, no bo wszystko rośnie w górę.
Wszystko rośnie, koszty rosną, energia, gaz, pracownicy, wynagrodzenia.
Właśnie. I teraz, i teraz czy to, czy to nie pokrzyżuje pani planów z hasłem Kołobrzegu najlepszego miejsca do życia, że Kołobrzeg się nie zaczął zamieniać w najdroższe miejsce do życia?
Myślę, że nie pokrzyżuje, bo Kołobrzeg nie jest wyspą, która doświadcza tego, czego doświadczają wszyscy Polacy. Niestety wzrost kosztów dotyczy wszystkich Pol- Polaków i takie sytuacje, z takimi sytuacjami zmagają się wszyscy samorządowcy w całej Polsce. No niedawno obiegła całą Polskę informacja trzysta sześćdziesiąt procent podwyżki za energię elektryczną. Trudno się, jak trudno się domyślać, niesie to za sobą kolejne podwyżki. Były podwyżki gazu, były podwyżki wynagrodzeń, bo muszą być, bo przecież to jest naturalną rzeczą, rośnie inflacja i wszystko to razem sprawia, że pomimo tego, iż spółki nasze, no one realizują te usługi na rzecz mieszkańców, bo do tego są powołane, są to spółki komunalne, ale liczymy koszty, prezesi liczą koszty i niestety te podwyżki po prostu no, są nieuniknione. Pan prezes M E C u będzie, zdaje się, miał konferencję prasową i będzie wyjaśniał mieszkańcom, bo poprosiłam go o to, żeby rzetelnie, w sposób rzetelny wyjaśnił, czym ta kolejna podwyżka jest spowodowana. To są takie sytuacje bardzo, że tak powiem, jednostkowe i wymagają dobrego, precyzyjnego wyjaśnienia, bo to było i w przypadku śmieci. Ja o, na temat podwyżek cen odpadów mówię, nie wiem, co dwa tygodnie podczas kwadransu i co dwa tygodnie jeszcze znajdują się mieszkańcy, którzy nie wiedzą, z jakiego powodu te ceny urosły. Tak samo będzie w przypadku podwyżek cen ciepła i tak samo będzie pewnie w przypadku podwyżek cen wody, bo no nie oszukujmy się, kalkulacje kosztów nie pozwalają nam patrzeć zbyt optymistycznie. Jedno, co mogę powiedzieć, że dotrzymuję słowa w kwestii tego, że miasto nie pobiera dywidendy, czyli każda spółka, jeśli ma zysk, a ten zysk naprawdę jest niewielki. Pierwszą spółką, która mi już przedłożyła swoje sprawozdanie, jest M E C i tam ten zysk jest na poziomie około trzystu tysięcy, wspólnie z Radą Nadzorczą sześćdziesiąt procent. Takie proporcje zresztą zachowujemy, że większą część przekazujemy na rzecz pracowników, pozostałą część na kapitał zapasowy, bo przecież trzeba również odtwarzać infra-, infrastrukturę i remontować, dokonywać drobnych inwestycji. Więc to, co wypracuje spółka, spółki komunalne nie są nastawione na to, żeby generować zysk, czegoś takiego nie ma. One po prostu muszą jedno, co muszą, to muszą zadbać o to, żeby zbilansować koszty i aby te wydatki zbilansować z dochodami. No, w przypadku spółki komunikacji miejskiej nie udaje się to od lat, ale to nie jest jedyna spółka, bo w całej Polsce spółki te są spółkami, które po prostu są deficytowe i miasta, samorządy dopłacają i tu również ponad osiem milionów w ubiegłym roku, w tym roku na pewno ta dopłata będzie zdecydowanie większa.
Natomiast no, co mogą zrobić samorządowcy? No przede wszystkim pilnować tego, żeby no, prezesi, zarządy spółek nie pomyślały sobie i nie zapragnęły osiągać jakichś kolosalnych zysków, bo nie do tego są te spółki powołane. One są powołane do tego, żeby zaspokajać potrzeby y, mieszkańców y, danych miast, gmin i tak też prezesi tę misję swoją pojmują i realizują.
Pani prezydent, ostatnia kwestia, jeszcze ostatnie pytanie, bo do tych tematów podwyżkowych będziemy pewnie jeszcze sobie wracali w naszej audycji, a mianowicie zostawiłem sobie taki deser. Pani sekretarz powróciła do Urzędu Miasta i zastaliśmy ją, zresztą nawet chyba widziałem, że interpelacja została złożona w tej kwestii, w Biurze Zarządzania Kryzysowego. To już nie mamy sekretarza?
To jest sytuacja, która tak naprawdę, no, zaistniały takie okoliczności, które spowodowały, że jako pracodawca podjęłam taką decyzję, biorąc pod uwagę dobro urzędu, urzędników, ale również i samej zainteresowanej osoby. I została ona, zresztą zgodnie z ustawą o pracownikach samorządowych, została ona oddelegowana do wykonywania innego zadania, ważnego zadania, bo jesteśmy w stanie kryzysu nie tylko związanego z, no, być może już odchodzącą pandemią, ale również kryzysu uchodźczego. Natomiast o szczegółach, no niestety ja jako pracodawca, to są relacje między pracownikiem a pracodawcą i, i niestety o szczegółach ja nie mogę panu opowiedzieć, ale proszę mi wierzyć, że była to jedyna decyzja słuszna, którą mogłam w danym momencie, tak jak powiedziałam, dla dobra ogółu, czyli i urzędu, i samej zainteresowanej w tym momencie podjąć.
To ja chciałem tylko uporządkować tę hierarchię, czyli mamy w Kołobrzegu sekretarza miasta, czy będzie pani szukała nowego?
W tej chwili mamy sekretarza miasta, który jest oddelegowany do innych zadań.
Jasne. Okej, to proszę Państwa, tyle na dzisiaj. Długo to trwa, ale proszę zobaczyć, ile się dowiedzieliśmy ciekawych rzeczy. Z łachą na czele, bo muszę powiedzieć, że jestem osobiście mocno zaskoczony e, tym tematem.
Ja również.
A, a komentowała Anna Mieczkowska, prezydent Kołobrzegu. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję również Państwu.